Witam was serdecznie w filmie Szalonych Urbexiarzy. Dzisiaj zobaczymy opuszczony dom z walizką. Podobno kilka lat temu właściciel przyłapał w nim swoją żonę na zdradzie i w furii zaczął niszczyć jedną ze ścian budynku za pomocą koparki. Po tych wydarzeniach rodzina się wyprowadziła, a dom pozostał opuszczony. Zapraszam was do dzisiejszej eksploracji.
Zamykamy. Może dywan.
Czekaj, latarkę sobie wyciągnąć. O, tutaj drzwi są.
I kotłownia.
Mhm.
Jeszcze meblowe. Mm, wentylacja. Uważaj, uważaj.
Co? Co to jest? A, szafka. O. A nic tu nie ma.
Chodź.
Co to za dźwięk? Tutaj.
Wentylacja.
Tak?
No jak tu był piec, no to ogrzewanie szło. Wszędzie. Chyba że ktoś jest na górze.
Kiedy tu byliście ostatnio?
Dwa tygodnie temu?
O, dywan.
No on tu już wtedy też był.
Drewno.
Może chcieli mieć kominek.
Tutaj?
Mhm.
Ile worków? Jakiś stropian.
O, cieknie trochę z dachu. Ale bardzo ładna foremka okienna.
Mok. Mhm. Mokro tutaj jest i śmierdzi w ogóle ten, nie?
Idź dalej, idź, idź, idź.
Wilgocią.
O, jak to w takich miejscach?
Ta cała podłoga, cała podłoga jest mokra.
Podejrzewam, że to był salon. To tu musiała być kuchnia, to zielone. Albo nie.
Ty, zmieszczę się do wanny. A tu co? Prysznic.
Nie wiem właśnie.
No do wanny bym weszła.
Tu okno. Jakieś musieli mieć jakiś ten, zasłonę, coś. Tak tutaj.
I gdzie tam? Przecież to jest...
O, zobacz, tu jest okno też.
Yy, a tam z drugiej strony była...
Toaleta?
Nie. Albo tu, albo wyżej jest garderoba była. No, tu była garderoba.
Dziwne, co?
Czemu ci?
No.
Mogę się... Boję się otworzyć tą zamrażarkę.
Ale tutaj też są kafelki, nie?
To mi światło nie działa. Bo to garderoba.
Patrz.
Mhm. Wiesz tu?
Straszne. Wieszaki.
Wieszak z niego został.
A to, co to jest ty?
To był blat.
A, aha, to no. Ktoś tak wygiął.
Schodki na górę?
To jakiś schowek.
A nie łazienka?
To? To nie jest łazienka chyba, co?
No jak nie, zobacz, kibel, bo masz odpusty ten.
Albo... Albo rzeczywiście kibel tutaj.
Spływowe, no. <laughs> Jak żarówkę pięknie potłukli.
Podoba mi się, no, ta żarówka.
Też mi się podoba.
A jakieś zdjęcia trzeba było jeszcze zrobić przecież.
To to była kuchnia. No tak.
No tak, na pewno to była.
A jak to? Ty, to czekaj, to dwa salony? Ty, a po co wydawka? Wydawkę mieli.
Nie wiem.
Kuchnia, jadalnia.
Znaczy się o tyle dobrze mieć latarkę, bo jak nagrywasz GoPro, to ono tak nie łapie dobrze w ciemności obrazu.
Czekaj, to myślę Bartkowi.
Patrz, strzałki są.
<laughs> Kierunek zwiedzania.
Mhm.
Ale zaś jest schody ładne. Toż to marmur.
Mhm.
Ty no? Marmur. A nie gres. No zobacz. Julka tu była. No moja Julka tu była. Moja córka ma na imię Julka. O, i Tiger tu był.
Tiger Bonzo.
Yy, ostatnio chłopaki wchodzili na strych. Chcesz? Chodź. Ja jestem za mała, ja tam nie sięgam.
Gdzie?
Tam.
Ale ten dom jest w dobrym stanie całkiem.
Jak ktoś zmieni ten napis, to dowiem się, gdzie mieszkasz i cię dorwę.
Tutaj.
No chyba już Ola Dominika nie kocha. Mhm.
Lustro.
Jezu.
<laughs>
Tu zobacz, jak ktoś się ten kąpał, to mógł się oglądać w tym lustrze.
No.
Ale to fajnie mieli, zobacz.
Ty poczekaj. A, dobra, bo to był kibel.
Tutaj jeszcze jest ten prysznic. Można było sobie usiąść? Nie, nie.
Nie, a to plastik, to nie szkło.
Tak?
Mhm. Nie dotykaj, bo się potkniesz. Nie zostaw te palce. Sio, proszę, proszę. Na górę nie idziesz, na strych.
Tutaj znowu toaleta.
Ale tu nawet pilot był od telewizora.
Gdzie?
Tu. Jestem na trzech dietach, bo na dietę czuję się bezcudowna. Polecam Magdę Gessler.
Pokaż. Gdzie?
Tak zwana dieta spożywcza. Uwaga, można zajść w ciążę spożywczą. A?
Tak, jedną dietą się nie najadam.
No, ja jestem na odwrotowie, jak się obrócę, to ocenić da radę.
Tu następna toaleta. Co się stało z tą butelką?
O, z czym?
Z tą butelką, zobacz.
Ale to w ogóle było tylko jakby, ale zobacz, to była garderoba z kiblem. Tu się ubierasz, tu się kąpiesz.
Oni mieli luksus, słuchaj, tutaj.
No patrz, kibel, zlew, zlew i bidet. To ty?
Nie.
I trzy wiatry. Dobra. Zaraz był fajny. No i zobacz, tu masz fundamentów pełno, to jakieś garaże coś musiało wygrzać tu i zobacz tu.
Duży ogród.
No patrz, tutaj też masz pełno fundamentów. Nawet coś było, ale się rozpadło.
Mhm. Masz jakieś pomieszczenia gospodarcze.
No.
Tu musiały być takie duże drzwi.
No wiesz, jak w salonie. W salonie. No. <laughs> Tu jest najlepiej. I tu masz wszystkie sentencje. Ostatnio
O ja cię. <laughs>
Porzucać w ciebie styropianem?
Ale to jest super, ty.
Masz. No. Znaczy, zrób zdjęcie z wizytami.
Czekaj. Trzy, dwa, jeden. No, wyszło coś tam. <laughs> Zobacz, czekaj. Czyli ja, ja myślę, że tutaj mąż nakrył tą żonę na, zdra, zdra, na zdradzie i dlatego ta część jest wburzona.
Bardzo prawdopodobne. No, pewnie tu stała koparka.
Wziął tak koparkę i zaczął rozbierać dom. To jest bardzo ciekawe, ta walizka.
Bóg cię nie zapomni.
A tutaj jest najwięcej mądrości.
Palica. Tak, ja mam zdjęcie tej ściany, ja to czytałam w robocie, jak mi się nudziło.
Poczekaj. Ja jeszcze muszę to obejrzeć. Nie, podoba mi się to bardzo, ta dziura.
No.
Może jeszcze z tamtej strony. Tylko tak yy, przypał, przypał w nocy było, co? Tutaj przyjść trochę.
No i rozpędzisz się i wylecisz.
Bo jest tutaj ta droga i
A, no i widać światła.
widać światło. Miłość powiadasz, hmm, wolę żelki.
<laughs> No widzisz? Stan budynku. Ty dobre. Masz daty, stan budynku zwiedzających?
A tak.
<laughs> Trzeba się dopisać.
Insta- Instagram, słuchaj.
To jak oni szli od dołu do góry?
Stan budynku. Stan zwiedzającego.
Dobry.
<laughs> Głodny, śpiący.
<laughs> Trzeźwy, głodny, śpiący.
A tutaj, czekaj, tam jest jakiś y, taras pewnie, nie?
Tu jest taras.
Ale nic,
Tu kurwa z oknami teraz.
nic nie widać stąd. A, widzę, widzę, no.
I lubią się robią się.
A trzeba tutaj wejść teraz.
Weź to próbuj.
Widzę mm, prowizoryczną budowlę.
<laughs>
Kłódka, patrz.
Wyciągnęli. Bo pewnie schował sufit od dachu.
No.
No. Tu był pokój dziewczynki.
A co, co to za kartka w ogóle?
No fakt.
A, ale wiesz. O. <clears throat> Myślę, że to jest dobry pomysł,
No ostatnio chłopaki wchodzili.
żeby tu wejść.
Dobra, trzymam się tego prowizorycznego kozła.
Trzymasz?
Chuja go trzymam i się i tak wierci. To nic nie ma pewnie, co?
No, dużo rzeczy tutaj jest.
Typu?
To wiatr tutaj rusza.
Nic tu nie ma. Opowiedz mi.
Nie, dużo jest rzeczy, wiesz, kartek, yy, zdjęcie jakieś jest chyba nawet.
Teraz mi nie widzę.
Wchodzisz?
Nie. <laughs> Nie, nie wchodzę.
Poczekaj, ja latarkę.
Przecież ja z tego nie zejdę później.
No, nie wchodź tutaj.
Bo ja, ja mam metr sześćdziesiąt, a nie dwa. Jakieś ciekawe rzeczy?
Zaraz ci pokażę. Zobacz. Zdjęcie.
Nie znam, to jakieś dziecko. Ale strop jaki ładny.
Tutaj jakaś okładka. Franz Kafka. Ameryka.
No.
No nie czytałem tego.
To było w, w klasie maturalnej.
Living on my own. My...
Guns N' Roses był taki kawałek chyba.
To jest
Albo jakiegoś innego zespołu.
chyba dwa tysiące czwarty. Ktoś się angielskiego uczył chyba tutaj. No. dwa tysiące trzeci. To są daty. O. Fit. Sprawny fizycznie. Jestem fit.
Ja, no tak, chudy i długi. Ja jestem antyfit.
To keep a strict diet. Utrzymać ścisłą dietę.
Różko.
Tu są dalsze, dalsze zdjęcia, wiesz?
Mhm.
Klisza jest. Zobacz, jaka laska.
O kurde.
Widzisz?
Opalona. No to ty się dziwisz, że później się
Może to jest ta żona.
No.
Zupka chińska.
Potem, no to, to można potem.
Masa zdjęć tutaj jest. A to można godzi-, z godzinę tu można spędzić, słuchaj. Teraz zdjęcie zrobię i idę stąd. O, tutaj jest ta dziura z, z pozycji strychu. Masa stropianu.
Nie, dalej nie wchodzę. Komin jest.
Co jest?
Komin. Jakieś rzeczy czy to
Animal. Foto to jakiś język angielski. Zeszyt do języka angielskiego. Nazwisko, imię jest. Klasa. O, zobacz. To jakiś, widzisz?
No, ktoś się uczył.
O, dziesięć i pół. Zobacz, ale na, na zdjęciu. Piją piwo na zdjęciu, dziesięć i pół.
<laughs> To już tego nie ma chyba z piętnaście lat.
Warto było być długim.
<laughs> Może sześćdziesiąt i nie wejdzie na strych.
Bo mogę sobie obejrzeć ten. To ciekawe artefakty, ale nie, ja bym tak posiedział jeszcze z godzinę.
I to, <laughs> no to ja poczekam na dole.
Trzeba będzie wrócić.
To co mówisz? Krzysia zabieramy, bo on też duży.
No, mógłby tam wejść, myślę.
Inaczej. Bierzemy drabinę.
Mhm, ale nie wiem, czy jak do twojego samochodu weszła drabina. A to jest zamknięte?
Tak. Już próbowałam tędy wejść, wyjść.
Otwórz mnie. Patrz, tutaj też jest jakieś zdjęcie wsadzone. Zobacz, jakie...
Trochę taki roz... utłuczony DiCaprio.
No, czy ja wiem. I w ogóle nie podoba mi się, że to jest na tej podłodze tyle tych, tych, tych kafli, nie?
Ten dywan?
Nie, kafli tyle jest na podłodze.
A ja też nie lubię, bo to jest zimne.
No, jakieś deski, żeby były.
No. Ja, ja, te, ja, słuchaj, ja mam y, w całym mieszkaniu tą. Y, nie, ja nie mam paneli.
Albo panele.
Ja mam y, podłogę dębową.
Dębową?
Tak, ja mam.
O, super.
Ja to tylko cykluję. I nic z tym innego. Zamknij okno. Nic więcej z tym nie robię, bo to wiesz, zamknij. Bo to jest jednak prawdziwe drewno i to jest, to jest zawsze ciepłe.
Aha, no tak.
To są kamery i czujki, ale chyba już nie działają i szlak. Znaczy nie kamery, tylko te.
Właśnie nie... Gdzie?
Lampy na czujki.
A jest, no. Lampa na czujkę. A więc kończy się nasza przygoda z dzisiejszą eksploracją. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, dawania łapek w górę i odwiedzania naszego urbexowego Instagrama. Do zobaczenia wkrótce.